Dzień dobry. Witam Was serdecznie w niedzielę 15 stycznia albo 15 stycznia. Nigdy nie wiem, jak to się mówi, wymawia. Nie ma to znaczenia. Z 15 dzień miesiąca, pierwszego miesiąca 2023 roku. Nie cofam się do tyłu, nie schodzę w dół, ale te wyrażenia mnie denerwują. Ale nigdy nie wiem, czy mówi się 15 czy 15 stycznia. Nie nauczę się tego. Co dzisiaj karty chcą nam powiedzieć? Co karty chcą nam przekazać? Karty Michała Archanioła. Na pewno będziemy pracowali jeszcze jeden tydzień z tymi kartami, ponieważ dostaję od Was bardzo dużo wiadomości, że z kartami się cudownie pracuje. Wypadła karta, więc zostawimy tą kartę, która wypadła. Jest to karta Anioły Miłości pomagają Tobie. Drodzy aniołowie stróże mojej pokrewnej duszy, dziękuję za przygotowanie jej i mnie do miłości, za motywowanie nas do troski o zdrowie oraz przygotowanie do spotkania. Dziękuję za pomoc w rozpoznawaniu się nawzajem oraz za odwagę, by powiedzieć witaj. Tak byśmy mieli szansę stworzyć prawdziwe, intymną więź. O, będzie się lampa odbijać. Zostawimy to tak, czekajcie. Drodzy aniołowie stróżowie, anioły miłości pomagają. Pomyślcie dzisiaj, może nie tylko dzisiaj, ale bardzo intensywnie o jakiejś osobie. Jeżeli jesteście już w związkach, to proście anioły miłości, aby pomagały tą miłość ulepszyć, aby wprowadziły jakiś nowy powiew miłości. A jeżeli jesteście sami i bardzo pragniecie kogoś mieć, Nigdy nie przyciąga się konkretnej osoby. Zawsze anioły prosi się o osobę jak najlepszą dla mnie. Czasami nam się wydaje, że ta osoba jest najlepsza dla nas, to czasami nam się wydaje, że kochamy ją, byśmy ją kochali ponad wszystko, że byłoby nam z nią bardzo dobrze, ale to może nam się tylko właśnie wydawać. Przestrzeń, energia, wszechświat, nasz plan dusz wie, co dla nas jest najlepsze. Czasami możemy się z tym nie zgadzać, ale nigdy nie prosimy o konkretną osobę. Nigdy nie prosimy: aniołowie, pomóżcie mi spotkać się, albo dajcie mi tą i tą osobę. Chcę być z nim, chcę być z nią. Nie. Jak najbardziej kreujemy sobie kogoś, cechy osoby, kreujemy sobie wygląd osoby, jeżeli to ma ogromne znaczenie. Ale jeżeli będziemy prosić o osobę jak najlepszą dla nas, to uwierzcie mi, wszechświat będzie miał dla was osobę jak najlepszą dla was. I czasami może być tak, że w pierwszym momencie powiecie: nie, no nie, no nie, no wszystko, tylko nie ta osoba. Ale po chwili powiecie: oj tak, ma wszystkie cechy tej osoby, której pragnę. Jest dokładnie taka, taki, jakiej pragnę. Znaczenie karty. Ta karta świadczy o tym, że twoje modlitwy dotyczące miłości zostaną wysłuchane oraz otrzymasz na nie odpowiedź. Istnieje wyjątkowa grupa niematerialnych bytów nazywanych aniołami miłości, które zajmują się sprawami sercowymi. Owe anioły przekazują ci intuicyjnie wskazówki, żeby przygotować cię na wielką miłość. Aby odnaleźć drugą połówkę, musisz określić cechy, które pragniesz, aby posiadał twój partner. Anioły miłości mogą poprosić cię, abyś zmienił swoje nawyki w kierunku zdrowszego stylu życia. Skup się sam na doskonaleniu siebie. Poznawaj nowe, interesujące zajęcia. Spotykaj nowych ludzi. Im więcej posługujesz się intuicją, tym szybciej twoje modlitwy o kochający związek zostaną wysłuchane.
I teraz możliwe wybrane znaczenia. Osoba, o którą pytasz, jest Twoją bratnią duszą. Doświadczasz pozytywnych zmian w obecnym związku. Uczysz się kochać samego siebie. Dzięki tym wskazówkom wkrótce spotkasz kogoś wyjątkowego. Słuchaj swojej intuicji w kwestii ćwiczeń i diety oraz innych aspektów samodoskonalenia się. Tak, bo anioły miłości w cudzysłowiu wykorzystujemy również dla siebie. <clears throat> No widzicie, coś nie pozwala mi tu do Was mówić, jakaś chrypa. Anioły miłości, prosimy o wszystko. O relacje z naszymi dziećmi, o relacje z naszymi bliskimi. Anioły miłości nie są tylko aniołami miłości partnerskiej. Są to anioły, które opiekują się miłością również do osób pokrewnych, do siebie. Polecam z całego serca kontakt z aniołami. Życzę Wam cudownego dnia, cudownej niedzieli. Oby była przepiękna. A jeżeli będziecie doświadczać coś, co będzie sprawiało Wam przykrość, to żeby to było doświadczenie zrozumieniem. Przytulam Was mocno i do usłyszenia jutro. Magda.